Cześć, w dzisiejszym odcinku parę praktycznych porad, jak pożyczyć arras z Wawelu. Za mną widzicie arras, świeże wypożyczenie. Doskonały pomysł na upiększenie swoich mieszkań, swoich domów. Idealny na imprezę, idealny na jakieś inne wydarzenie rodzinne i tak dalej, jeżeli chcecie się e, czymś wyróżnić, nie tylko malowaniem ścian, nie tylko tapetowaniem, ale od czasu do czasu mieć jakąś ładną rzecz w domu i nie stracić majątku, to w dzisiejszym odcinku opowiadamy, jak taki arras wypożyczyć, co się z tym wiąże. Nie jest to sprawa skomplikowana, bardzo łatwa rzecz, więc zapraszam. Cześć, tak jak obiecałem, gościmy dzisiaj w mieszkaniu przeciętnego miłośnika sztuki i za chwilę dowiemy się, jak pożyczyć arras. Dzień dobry, proszę nam powiedzieć, co jest za nami.
Arras.
Świetnie, o to nam właśnie chodzi, czyli dobrze trafiliśmy. Czy mógłby nam pan powiedzieć parę rzeczy o tym konkretnym arrasie?
Tak, oczywiście. Jest to prosty, jeden z podstawowych arrasów z kolekcji Zygmunta Augusta. To, że jest on prosty i podstawowy, to wbrew pozorom są dla nas plusy, bo po pierwsze jego wypożyczenie jest znacznie tańsze, a po drugie bardzo często taki właśnie prostszy, podstawowy arras będzie znacznie lepiej konweniował z naszym mieszkaniem, z jego wystrojem.
Zauważyłem teraz, że on jest z nitek jakiś zrobiony. Czy każdy arras tak jest zrobiony?
Generalnie tak.
A jaki tytuł ma ten arras, o ile arrasy mają tytuły?
Tak, w większości arrasy oczywiście mają tytuły. Ten arras to rzecz jasna porwanie Europy.
Europy.
Europy. To taka kobieta była.
Ale nie widzę, nie, nie widzę jej tutaj.
No bo została porwana. Musi pan wiedzieć, że wiele arrasów było wykonywanych w cyklach. I ten jest ostatni właśnie z cyklu Porwania Europy. To już jej nie ma, bo została porwana.
Aha, a tak więc dostaliśmy już garść bezcennej informacji na temat, co to jest arras, co on przedstawia, akurat ten konkretny model. Więc teraz zadajmy to kluczowe pytanie. Gdzie można taką rzecz wypożyczyć?
Otóż wypożyczenie arrasu jest zaskakująco proste, jeśli się wie, gdzie i jak to zrobić.
No właśnie.
Tak, wyróżniamy trzy kroki wypożyczenia arrasu. Po pierwsze należy przyjechać lub przyjść, lub przylecieć, w każdym razie ogólnie mówiąc przybyć do Krakowa. A następnie krok drugi, odnaleźć i pójść na Wzgórze Wawelskie do Zamku Wawelskiego, zwanego w skrócie Wawel. I krok trzeci, potencjalnie najtrudniejszy. Należy znaleźć na terenie Wawelu wypożyczalnię arrasów. Może to nie być takie proste, ponieważ jest, ono, jest ona bardzo słabo oznakowana.
Nie zapominajmy, że Wawel jest mimo wszystko czymś w rodzaju firmy państwowej. No a wiemy, jak wygląda robienie biznesu przez państwo.
To bardzo ważna, ważna informacja, należy przybyć na Wawel, bo tak. Wiemy, że jak jesteśmy często w Krakowie, jesteśmy nagabywani przez różnych ulicznych sprzedawców, którzy coś nam proponują i tak dalej. Czyli z tych ofert nie korzystamy.
Proszę w żadnym wypadku, pod żadnym pozorem nie korzystać z jakichś pseudo-ofert wypożyczaczy przypadkowych na ulicy. To wszystko jest jeden wielki, jak to się mówi, scam.
Czyli jeżeli spotkamy na przykład kogoś, kto idzie z jakimś wielkim dywanem i tak dalej, to raczej spodziewamy się, że on idzie do magla albo do czyszczenia, a nie gdzieś pożyczyć.
Tak? Ewentualnie jest druga opcja, jest to podróbka arrasu i wypożyczenie takiej podróbki. No nigdy nie będzie dla nas tym, co oryginał. Będziemy bardzo rozczarowani w domu, jeżeli powiesimy sobie wypożyczoną podróbkę.
Wspomniał Pan o tym, że to państwowa firma, czyli może być sytuacja taka, że przychodzimy i nie chcą nam tego arrasu pożyczyć, tłumacząc na przykład tym, że ich po prostu nie ma, czyli proponują jakiś miecz, berło albo jakąś inną koronę. Co w takiej sytuacji?
O ile może się zdarzyć taka sytuacja, którą Pan opisuje, to proszę się nigdy na to nie nabierać. Otóż arrasów jest dużo, nigdy ich nie brakuje. Jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby brakowało arrasu. Poza tym zawsze mogą z ekspozycji ściągnąć. Dlatego nigdy nie nabieramy się na tego typu wykręty pracowników. Zawsze nalegamy na wypożyczenie arrasu. Proszę żadnym badziewiem typu berło czy miecz, korona się nie zadowalać.
Czyli trwamy przy swoim postanowieniu, chcemy arras i tak dalej.
Zdecydowanie. Tak. Musimy się uprzeć.
Urzędnik widzi, że widzi, widzi, musi, musi, tak, musi, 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 musi.
Urzędnik w końcu musi, musi, tak, oczywiście jest to kwestia, musimy to...
No dziedzictwo narodowe, tak, to jak może nie pożyczyć?
Dziedzictwo narodowe oczywiście to jest nasze, nasze prawo, żeby wypożyczyć ten arras. Jeżeli urzędnik nas próbuje zmylić, musimy to przyjąć jako poddanie nas pewnej próbie, tak musimy psychologicznie do tego podejść, jest to pewien challenge i musimy po prostu przezwyciężyć te trudności.
Challenge, czyli, czyli upieramy się, stoimy na swoim, no czasami trzeba, tak? Czasami tak trzeba w urzędach, że trzeba postawić jasno na swoim, wtedy ta druga strona rozważy wszystkie te argumenty i możliwości i oczywiście e, sprawa będzie miała pozytywne rozwiązanie. Czy drogie jest pożyczenie takiego arrasu?
Nie, nie jest to generalnie drogie. E, Jakby to przeliczyć, to wychodzi taniej niż butelka średniej jakości wódki dziennie.
Dziennie, dziennie.
Dziennie.
Słyszałem, że y, cena zależy od koloru. Więcej zielonego, no to jest droższy, więcej żółtego jest tańszy. Czy tak jest?
Nie do końca, owszem, zależy od koloru, ale trochę inaczej ta hierarchia kolorystyczna wygląda niż pan to teraz opisał. Jest to złożony temat i może nie wchodźmy teraz w szczegóły, bo jest to materiał na kolejny odcinek być może.
Ostat... Ostatnio Polską wstrząsnęła informacja o wysokich cenach na Wawelu. Teraz słyszymy, że to nie jest, nie jest jakaś nieosiągalna kwota, jest to kwota osiągalna dla przeciętnego Polaka.
Ceny istotnie są lub były przynajmniej do niedawna wysokie, ale dotyczyły zwiedzania Wawelu. Natomiast wypożyczalnia arrasów, jak wiemy, jest czymś zupełnie odrębnym, jest dobrze ukryta, dość mało ludzi wypożycza te arrasy, może dlatego ceny są na razie dość przystępne.
Czyli jak widzimy, jest to kultura bardzo powszechna, dostępna dla przeciętnego Polaka, a o to chodzi.
Tak, dokładnie o to chodzi.
Teraz już wiesz, jak pożyczyć arras. Nie jest to sprawa skomplikowana. Mam nadzieję, że teraz każdy z Was już będzie wiedział, jak sobie z tym poradzić. Lajkujcie, subskrybujcie nasz kanał, jeżeli Wam się film podobał. Jeżeli się nie podobał, to najpierw subskrybujcie, potem lajkujcie, podrzucajcie tematy w komentarzach, a my przygotujemy kolejne poradniki dla Was.